Oto jest pytanie.
Ciężko to wypowiedzieć, ale spróbuję.
Najlepszy na setkę?
Kto to będzie?
Setka?
Was też tak zastanawia, kto wystąpi w setnym odcinku BlackHatUltra?
No ciekawe, ciekawe.
To już setny odcinek.
W setnym numerze będzie...
Myślę, że to może być on.
BlackHatUltra 100.
W setnym odcinku BlackHatUltra wystąpi...
Ja nie wiem.
Trzymam kciuki, żeby wszystkie marzenia Kamila się spełniły.
Setny odcinek będzie game changerem.
Ciekawe, kto będzie w setnym odcinku.
Kto wystąpi w setnym odcinku
BlackHatUltra?
Kto to będzie?
To nie będę ja.
A może to będzie?
Jestem niemal pewny.
Kto może być w setnym odcinku BlackHatUltra?
Będzie to...
А я сейчас вам покажу, откуда на
Chuck Norris.
Czerwony Ninja, Spider-Man.
Roman Ficek.
Courtney Dauwalter.
W setnym odcinku BlackHatUltra chętnie usłyszałbym rozmowę z Marcinem Świercem. Byłaby to piękna kompozycja klamrowa. Pierwszy i setny odcinek.
Marcin Świerc.
Robert Faron.
Marcin Świerc.
Gościem setnego odcinka będzie Roman Ficek.
Sylwester Glepiarz.
Stachu, kogo obstawiamy? Wujka Piotrka Dymusa.
Courtney Dauwalter.
Courtney Dauwalter.
Nie wiem.
Wystąpi na pewno ktoś, kto ma pasję, ktoś, kto jest ciekawy, ktoś, kto jest wart tego setnego odcinka.
To musi być coś specjalne, może Kilian Jornet.
Courtney Dauwalter.
Courtney Dauwalter.
Courtney Dauwalter. Courtney
Dauwalter.
Andrzej Puchacz.
Mikołaj Kowalski-Barysznikow.
Chciałem usłyszeć Wojciecha Mana i jego pomysłu na aktywność fizyczną.
Ciekawe, kto to będzie.
Dominika Stelmach.
Daniel Stroiński.
Ktosius Zacnus.
Daniel Stroiński.
Setny odcinek będzie z Courtney Dauwalter.
Będzie to ktoś ekstra.
Niezwykła osoba.
Nie wiem, może Kilian w wywiadzie po polsku.
Przecież wiadomo, że będzie Jurek Górski, nie?
Człowiek odkurzacz Piotrek Kalembkiewicz.
Czuję, że będzie sztos.
Ja obstawiam Marcina Świerca. Pozdro.
Kochani, bardzo dziękuję, że nadesłaliście tę propozycję. Nie będzie to żadna z tych osób. Będzie to totalna niespodzianka. Myślę, że będziecie zadowoleni, ale nie będzie to wybór oczywisty. Zapraszam na setny odcinek BlackHatUltra już niedługo.
Courtney D?
Kamil B.